Meriva A, dwa tysiące czwarty rocznik, jeden sześć ośmiozaworowa benzynka, prawie dwieście siedemdziesiąt dziewięć tysięcy przejechane. A od spodu to wygląda tak. Jeździł na budowę gdzieś, dlatego taki brudny. Standardowa ośmiozaworowa benzynka oploska, nie do zniszczenia, że tak powiem. Co ciekawe, to ta cewka zapłonowa identyczna była w Polonezie G S I, czyli ostatnim wypuście Poloneza na wielopunktowym wtrysku, tak zwanej G S I, Multi-Point Injection na wielopunktowym wtrysku, i to była ta sama ceweczka. Pasowała plug and play z takiego Opelka. Eee, dobra. Samochód był konserwowany niedawno i jeździ na budowie, także jest cały uwalony. Ale poza tym to jest stara konstrukcja oploska, świetna do gazu, prawie niezniszczalna, ośmiozaworowa. Tu delikatne przypocenie przy, e, czujniku. To jest czujnik wału korbowego bodajże. Pewnie o-ring na nim lekko puszcza. Tutaj na łączeniu miski olejowej z blokiem też delikatne przypocenie, ale to jest wszystko nic takiego ważnego. Skrzynia F siedemnaście, czyli ta stara, dobra oploska skrzynia, nie żadne tam M trzydzieści dwa. To jest w zasadzie to samo zawieszenie, co prawie, bo na przykład sworznie się różnią, co w Corsie C, w Combo C. Bo wiem, że sworznie na pewno są inne w Merivie niż w Combo i, i w Corsie, ale tak poza tym tabelka tutaj to jest to samo wszystko. Tylko akurat amortyzatory świeżo zmieniane, bo już, no ale dwieście siedemdziesiąt osiem tysięcy przejechały. A jeszcze były oryginalne. To jest w zasadzie tutaj nie ma się co psuć. Tu trzeba zawsze uważać, bo tutaj przy śrubach od maglownicy bardzo często te sanki gniją w tym i w tym miejscu. Tu też były pognite, to było zaszpachlowane, zakonserwowane, bo te sanki gniją w tym miejscu najczęściej. Ale poza tym to tutaj nie ma się za bardzo co psuć. Proste zawieszenie, łatwe w naprawach. Trochę ciężko jest wymienić tutaj gumy stabilizatora, bo druga śruba, tutaj tą jedną śrubę tu widzimy, to jeszcze wykręcimy, ale druga tam od tyłu to trzeba sanki troszkę opuszczać. Nie jest to takie proste, ale do przeżycia. Nie gniją one jakoś tak nadmiernie.
Z tyłu belka. Te tuleje na belce też są bardzo trwałe. Jeszcze się nie spotkałem, żeby się rozleciały, naprawdę. W Astrach H, Astrach yy, G one potrafiły się rozwalić, natomiast w tym Combo, w Corsie czy w Merivie to są chyba trwalsze o wiele, bo nie spotkałem się, żeby się tak łatwo rozwalały. Zaciski hamulcowe tylne często się zapiekają. Jak oczywiście albo linka ręcznego, albo jak ta dźwigienka jest delikatnie zaciągnięta, linka jest drożna, to wtedy wiemy, że nie odbija mechanizm w środku i to nie opłaca się tego regenerować, bo lepiej kupić cały zacisk w zamienniku, bo to są podobne pieniądze co regeneracja. Czasami nawet taniej, a czasami więcej wytrzyma, bo te regenerowane to już jest utlenione to amelinium i to nie zawsze ta regeneracja dobrze się udaje. Także tu belka to, tak jak mówię, prostota w zawieszeniu. Też zacisk zmieniony właśnie z powodu zapieczenia. Oczywiście osłony przeciwkurzowe, te termiczne, zawsze przerdzewiałe są. Tam widać u góry jakieś sito. W każdym bądź razie, no jeszcze się trzyma. Czasami przy jakiejś wymianie tarcz to lepiej ją oberwać, jak już jest tak bardzo przerdzewiała. Można bez niej śmiało jeździć, jak się oberwie podczas jazdy, to będzie szurała. Więc czasami lepiej to oberwać wcześniej. I można bez tego jeździć, nic się nie dzieje. Także tu więcej nie ma co do pokazywania w Merivie. To jest to samo co Corsa C, Combo C. Tylko troszkę wyżej postawione. Bardzo trwałe zawieszenie. Ciche podczas jazdy, ładnie wybiera nierówności. Bardzo tak mięciutko, sprężyście. No i cicho jest w tym samochodzie podczas jazdy. Nie ma takiego szumu pewnie żadnego, że wyżej zawieszony, bardziej oddalony od asfaltu, nie wiem. Przecież nie ma tutaj żadnych plastików na płycie podwoziowej, a mimo tego jest dosyć względnie cicho. Także tak to wygląda. Często się też robią luzy tutaj na tym wybieraku. O, na tej łapie. O, tu nie ma nawet. Na tym całym wybieraku. Na, na tej łapie konkretnie też. No i te tulejki też są lichawe, ale je się prosto i szybko wymienia. Te tutaj są praktycznie niezniszczalne, ale te się wyrywają. Sworznie też są trwałe. Także to jeszcze był Opel zrobiony trwale, znaczy się, że nie było tyle plastików przy silniku, było to wszystko zrobione porządnie w miarę, jak na Opla oczywiście, i to się trzymało kupy. I spore przebiegi robiło w miarę względnie bezawaryjnie. No to tyle, pozdrawiam.